Cześć, tu Mobil, witam Was serdecznie. Redmi 9 czy Redmi 9T? Zapraszam na film. Słuchajcie, wczoraj miała miejsce premiera nowego Xiaomi z serii Redmi 9. Jest to już czwarty model po A, 9C i 9C, czyli 9A, 9, 9C. W tej chwili mamy dostępny model 9T. Co się zmieniło? Przejdźmy do specyfikacji. Na pewno Mediateka zastąpił Snapdragon. Moim zdaniem bardzo dobre posunięcie, chociaż teoretycznie w testach jak Antutu mamy spadek o 10% wydajności. Natomiast ja bym się tym w ogóle nie przejmował. Jak będzie tylko okazja, zamówię go do testu i przetestuję i zobaczę, jak to wygląda w stosunku do pełnej dziewiątki, czyli równoległego modelu. Tak chyba to można tylko nazwać. Ale mamy w tej chwili film o Redmi 9T i zaraz jeszcze go porównamy do Redmi 9. Przechodźmy do specyfikacji. Wielkość smartfona 162,3 na 77,3 i na 9,6, czyli jest nam wszystkim znana właśnie z modelu 9, choć troszeczkę jest pogrubiony ze względu na to, że dostał większą baterię. W 9T dostaliśmy 6000 mAh. Bez zwiększenia wysokości i szerokości smartfona i to jest duży plus. Niestety troszeczkę to zmieniło nam grubość, ale niewiele. Waga o dziwo jest ta sama, 198 gramów. Nie wiem, jak oni upchnęli te 1000 mAh więcej. Bateria ma mniejszą gęstość. Nie wiem. Dobra, okaże się w praniu. Co do ekranu. Ekran mamy ten sam, czyli 6,53 cala, LCD 400 nitów. To jest takie rozszerzone Full HD, czyli 1080p na 1080 pikseli na 2340. W proporcjach 19,5 na 9, gęstość bardzo dobra 395, zabezpieczenie tak samo, czyli Corning Gorilla Glass trzeciej generacji. Co mamy w środku? Android 10 MIUI 12 i Snapdragona 662. Jest to delikatnie okrojona wersja 665, który na przykład Xiaomi wykorzystywało w Mi A3, czyli tym z czystym Androidem. Tutaj mamy Androida z nakładką MIUI. Co dalej? Mamy aparaty 4 na tyle, 48 megapikselowy o jasności 1,79 dokładnie, tu jest napisane 1,8, ale jest 1,79 i mamy tu matrycę, z tego co pamiętam, Samsunga. To jest jedna właśnie z różnic. Mamy tu S5K GM1. Czy będzie lepiej? Okaże się. Tamten smartfon nie był taki zły. Tam nie było jakoś przy zdjęciach dziennych oczywiście, nie mogłem się zbytnio przyczepić.
Zdjęcia nocne to już były trochę gorzej. Natomiast też były jeszcze w akceptowalnej jakości. Jak tu będzie, zobaczymy w pełnym teście. Mamy także szerokokątny 120-stopniowy aparat, mamy makro 2-megapikselowy i czujnik głębi. Czujnik makro, czujnik głębi wydają się być identyczne, mają po 2 megapiksele i jasność tylko 2,4, gdzie w czujniku głębi to nic nie przeszkadza, natomiast w makro zobaczymy. Ten obiektyw, który jest w makro, jeżeli chodzi o Redmi 9, jest naprawdę dobry, co możecie w moim teście zobaczyć. Link tutaj w zakładce wrzucam. Co jest więcej? Mamy nagrywanie Full HD w 30 klatkach na sekundę, 8 megapikseli, jeżeli chodzi o kamerę selfie. Natomiast kamera ta oparta na 48-megapikselowej matrycy, ale tu jest też tak, że tam jest łączenie 4 pikseli w jeden, więc tak naprawdę efektywnie mamy około 12 megapikseli. Też nagrywa w 1080p 30 fps. Jeżeli chodzi o kolejne rzeczy, mamy tu Wi-Fi od AB do AC, mamy dwuzakresowy, czyli 2,4 i 5 GHz, hotspot, Bluetooth 5.0, AGPS, GLONASS, Galileo, BDS, NFC. Bardzo dobrze, że tutaj mamy od razu wersję, która obsługuje nam NFC, dlatego że w dziewiątce były dwie wersje i trzeba było uważać, co się kupuje, jeżeli ktoś potrzebował NFC. Tutaj chyba wygląda na to, że będzie tylko jedna wersja, która będzie miała po prostu NFC. Mamy też port podczerwieni, radio FM, USB typu C 2.0. Tak jak mówiłem właśnie, bateria 6000 mAh i mamy tu opisane, że ładowanie 18-watowe. Ciekawe, jaka będzie ładowarka w zestawie. Czy to będzie dziesiątka, osiemnastka. To się okaże, jak się pudełko rozpakuje, dlatego że tam były jakieś, czasami się trafiały osiemnastki w dziewiątce, natomiast w tej wersji 3x64, którą ja miałem do testów, była zwykła dziesiątka. Szkoda, że nie ma trzydziestki, to taka, bo bateria 6000 mAh to jest naprawdę kupę czasu ładowania. Jakby była tylko dziesiątka, to będzie to strasznie wolno, osiemnastką to będzie ok, to powinno być mniej więcej 1,5 do 2 godzin. Natomiast jak mielibyśmy tu 33, to byśmy tą baterię naładowali między, nie wiem, godzina 10 i godzina 15. I to tyle suchych informacji. Jak widzicie, jeżeli chodzi o zdjęcie tego smartfona, został zmienione położenie tylnego aparatu. W dziewiątce mamy to na środku, tutaj został przesunięty bocznie. I konkretne różnice. Tak jak mówiłem, mamy tutaj ten sam ekran, identyczny, wielkość praktycznie ta sama, jest troszeczkę o pół milimetra grubszy, więc wszystkim wagę utrzymali tą samą, czyli 198 gramów. Tak jak mówiłem, mamy tu 662 Snapdragona. Testowałem, już nie pamiętam w którym smartfonie, 665, uważam, że to są bardzo dobre procesory. 662 tutaj nie odbiega jakoś praktycznie od tego, ma tylko niższy numer. Antutu różnica około 10-15%, bateria większa, aparaty bardzo zbliżone, tylko inna matryca na głównym. Też pamięć UFS Storage 2.1, tu mieliśmy EMC 5.1, żeby to jakoś tutaj mocno wpływało na prędkość działania tego smartfona. Jeżeli chodzi o RAM, to mamy ten sam, mamy LPDDR4X. Tego, że jest tu Snapdragon, uważam, że ten smartfon będzie troszeczkę dłużej służył bezproblemowo, dlatego że pewnie wsparcie będzie trochę dłuższe. Jeżeli chodzi o MIUI, bo nie sądzę, żebyśmy tu dostali jakoś więcej niż Androida 11. Nie spodziewałbym się na smartfonach budżetowych od Xiaomi dwóch aktualizacji Androida, raczej jedna to jest maksimum. Możliwe, że ze dwie aktualizacje pełnego MIUI będą. Ale i tak częściej Xiaomi rozwija oprogramowanie na smartfonach ze Snapdragonem niż z Mediatekiem. I to jest plus. Teraz co do ceny. Cenę mamy w tej chwili w oficjalnym sklepie Xiaomi na AliExpressie 610 zł z przesyłką do Polski. Jest akurat wersja w tej chwili tylko pomarańczowa dostępna. Jeżeli ktoś chce 128 GB, to ma 725 zł. Uwagi co do ceny. Jeżeli jest tutaj cena 600 zł za ten smartfon, to moim zdaniem taka cena powinna być w Polsce. Jeżeli na Chiny, no to jest cena troszeczkę za wysoka. Natomiast ponieważ Xiaomi wprowadza teraz odświeżoną serię dziewiątek i Redmi Note 9T, Redmi Note 9T Pro, to sobie po prostu troszeczkę podnieśli ceny. Więc jeżeli macie normalną dziewiątkę, czy planowaliście kupić normalną dziewiątkę w cenie poniżej 500 zł, tak jak się w Polsce już trafia, czy za 600 tutaj z Chin, to ja bym wziął po prostu normalną dziewiątkę i nie wchodziłbym tu w 9T. Chyba że koniecznie chcecie mieć Snapdragona, no to wtedy tak można polecić 9T. Link tutaj też do tej oferty będziecie mieli w opisie. Że to jest kolejna wariacja Xiaomi na temat serii 9. Wszystkie poprzednie w dziewiątce, czyli 9C, 9A i 9 były z Mediatekami. Teraz ukłon do fanów Snapdragona, dali 9T ze Snapdragonem. Kto co woli, pełny wybór. Natomiast cena szybko na pewno spadnie poniżej 500 zł z tej premierowej 610 i wtedy będzie to jeszcze bardziej opłacalny zakup. A tak jak mówię, jak będzie okazja, sprowadzę go sobie i wtedy zrobię test tego smartfona. Dzięki za uwagę, jeżeli lubicie moje filmy, to oczywiście lajkujcie, jeżeli chcecie być na bieżąco z kanałem, to subujcie. Do usłyszenia.